Jak na te turnieje, w których zawsze uczestniczyłem, jest dobrze, bardzo dobrze. Gramy po jakieś 20-30 minut. Robimy zamianę drużyn, bo u nas w drużynie jest dużo osób.
Dzisiaj na zakończenie rundy jesiennej mamy turnieje w różnych kategoriach wiekowych, takich sąsiednich. Podsumowujemy w ten sposób sezon, rozgrywamy mecze właśnie między sąsiednimi rocznikami. Nie ma tutaj żadnych jakichś zadań specjalnych, chłopcy sobie sami ustalają nawet składy i swój sposób gry. To jest po prostu to, co wypracowaliśmy na treningach. Dzisiaj chcemy zademonstrować takich wewnętrznym graniem, można powiedzieć. Jednocześnie mamy przygotowane nagrody dla chłopców, takie świąteczno-noworoczne, nazwijmy je.
Przygotowanie dzisiejszego turnieju oceniam na bardzo wysokim poziomie. Jest wiele, znaczy są drużyny, które nie potrafią grać w piłkę na pewno. <laughs> I bardzo fajnie, bardzo fajnie.